Ja miałam kiedyś firmę. To było moje marzenie, to było coś, co planowałam przez jakiś czas. Ja miałam wizję tego biznesu jako takiej mojej drogi do wolności finansowej, do tego, żeby moje życie było ustabilizowane i spokojne, żebym też czuła się bezpieczna. Natomiast po prostu mi nie wyszło i po jakimś czasie po prostu zostałam z długami. Wiedziałam też, że ja nikogo nie poproszę o pomoc, ponieważ mm, miałam takie poczucie, że ja muszę wziąć odpowiedzialność za moje błędy finansowe, za moje decyzje. Chyba też nie miałabym sumienia, żeby prosić moich najbliższych o pomoc w tej kwestii. No i kiedy zostałam z tymi długami, no to czułam się totalnie bezradna, bo wiedziałam, że, że to nie był czas, w którym ja mogłabym coś zrobić. Nie miałam wtedy pracy, nie miałam wtedy oszczędności, miałam te długi. Było kilka instytucji takich prywatnych osób, które, które mi zaufały i z którymi ja musiałam się dogadać i nie wiedziałam, jak one zareagują na tą moją prośbę o rozłożenie na raty. Bardzo się bałam wtedy, bardzo. Właśnie nie miałam poczucia bezpieczeństwa żadnego. I to był taki czas, kiedy ja trochę się zakolegowałam z Panem Bogiem, tak można powiedzieć. I dosłownie stało się tak, że Pan Bóg pomógł mi spłacić te długi różnymi sposobami. Ja później też poszłam na kurs finansowy, biblijny kurs finansowy, żeby stać się liderem tego kursu, żeby też uczyć innych, jak rozporządzać pieniędzmi, ponieważ ja nigdy nie miałam takiej wiedzy finansowej, a u mnie w domu była taka, były takie dwa obozy, jeśli chodzi o finanse i podejście do pieniędzy, do posiadania. Moja mama zawsze była bardzo taką ostrożną osobą, bardzo rozsądnie podchodzącą do pieniędzy, bardzo szła w stronę oszczędzania, myślenia o tym, co będzie później. Natomiast mój tata był takim, miał takie, taką lekką rękę do pieniędzy i po prostu żył dniem dzisiejszym, marzeniami, tym, że dziś możemy sobie kupić wszystko, co tylko chcemy. No i nie był właściwie osobą, która potrafi oszczędzać, więc no to, to było tru-, ciężkie takie połączenie, trudne, żeby się też dogadać. No i jakby to nie dało mi żadnej takiej konkretnej wiedzy na temat pieniędzy, więc ja weszłam w mój biznes bez wiedzy, bez doświadczenia i po prostu z takim lekkim podejściem, że ja mogę teraz wszystko, bo po prostu mam pieniądze. I to się skończyło katastrofą.